Dobry wieczór! Panie... dobry i Witam serdecznie. Panie doktorze, szanę dla pana. Dzięki bardzo. Dzięki. Czekaliśmy na to. Mamy pana. Lecimy na. Drodzy Państwo, to jest właśnie maseczka dla Polski. Maseczka, którą dostaniecie w ramach akcji dla Polski.pl za darmo. Maseczka wielokrotnego użytku, którą możecie wygotować, odkazić i użyć ponownie. Myjmy ręce, zostańmy w domu i używajmy maseczki dla Polski. Znakomita inicjatywa. Okazuje się, że Polak potrafi i zostało wymyślone coś wspaniałego, z czego będą korzystali mieszkańcy Muławy, obywatele naszej pięknej, kochanej ojczyzny. Jestem pod wielkim wrażeniem tych osób, które to zainicjowały. Wielki szacunek mam dla tych osób. No i to wielkie szczęście, że spotkało to jako pierwszych mieszkańców Muławy zaangażowałem się w akcję przede wszystkim dlatego, że potrzebujemy maseczek i wykupujemy je szpitalom. Szpitale potrzebują maseczek jednorazowych. My tutaj mamy wielorazową maseczkę, którą możemy używać w domu, odkażać, wygotować i użyć ponownie. A tamte maseczki powinny trafić do tych, którzy o nas walczą. My powinniśmy wszyscy siedzieć w domu, myć ręce, wychodzić tylko z domu, jeżeli naprawdę, naprawdę musimy. Tak trzeba było, po prostu. To wszystko się zaczęło od rozmowy dwóch ludzi i od koncepcji: A może zrobimy? No to kogo zapraszamy? Zaprosiliśmy lekarza, dziennikarza, różnych ludzi, różnych specjalności, żeby mogli po prostu stworzyć coś szybko, ale coś, co będzie bardzo potrzebne. Jednocześnie przestrzegamy. To nie jest produkt do sprzedaży. Produkt jest bezpłatny, niedarmowy. Bezpłatny. Dlaczego nie darmowy? Bo przecież ktoś za to musi zapłacić. Płacą państwo, jeśli wpłacą. Płacą przedsiębiorcy, jeśli zasilą naszą akcję. A jeśli zasilą, to ich logotyp będzie na naszej stronie internetowej. Zapraszamy do tego.